Gdy zapadnie zmierzch, a świat wokół nas cichnie, czy kiedykolwiek czułeś tę subtelną, niewytłumaczalną obecność? Jakby ktoś bliski, kto odszedł, nadal był przy tobie, obserwując cię z cienia między światami. Witaj w podróży ku zrozumieniu najgłębszych więzi, które przekraczają granice życia i śmierci. Jestem tu, by poprowadzić cię przez dziewięć znaków, które mogą świadczyć o tym, że twoi bliscy zmarli czuwają nad tobą. Te subtelne sygnały, często odrzucane jako przypadki lub wytwory wyobraźni, mogą być w rzeczywistości najcenniejszymi dowodami na to, że miłość nigdy nie umiera, a więź między duszami trwa wiecznie. Pierwszy znak, najbardziej intuicyjny, to nagłe uczucie obecności. Być może doświadczyłeś tego. Siedzisz samotnie w pokoju, a mimo to czujesz, że ktoś jest tuż obok. Nie jest to przerażające, wręcz przeciwnie. Czujesz spokój, ciepło, znajomą energię. To uczucie pojawia się najczęściej w momentach głębokiej refleksji, smutku lub kiedy naprawdę potrzebujesz wsparcia. Twoi bliscy zmarli często wybierają właśnie takie chwile, by dać ci znać, że nigdy nie jesteś sam. Znany polski jasnowidz Stefan, który badał zjawiska paranormalne w pierwszej połowie dwudziestego wieku, opisywał to uczucie jako dotyk duszy na duszy, subtelne, a jednocześnie niemożliwe do zignorowania. Jego badania sugerowały, że energia osób, które kochaliśmy, pozostaje w naszej przestrzeni, tworząc niewidzialny most między światami. Drugi znak przychodzi przez zmysł powonienia, znajomy zapach unoszący się w powietrzu. Może to być perfum, który nosiła twoja matka, zapach cygar, które palił ojciec, aromat ciasta, które piekła babcia, czy nawet charakterystyczna woń domu rodzinnego. Te zapachy pojawiają się nagle, bez żadnego logicznego wytłumaczenia, często w miejscach, gdzie nie powinny występować. Trwają krótko, zazwyczaj kilka sekund lub minut, ale są wystarczająco intensywne, by przyciągnąć twoją uwagę. Wielu z nas doświadczyło tego zjawiska. Zapach kwiatów w środku zimy, aromat domowego obiadu w pustym mieszkaniu, woń perfum w samochodzie. To nie przypadek. To subtelny sposób, w jaki nasi bliscy dają nam znać, że są obok. Zmysł węchu jest głęboko połączony z naszą pamięcią emocjonalną. Jeden zapach może natychmiast przenieść nas w czasie i przestrzeni, wywołując falę wspomnień i uczuć. Trzeci znak to przedmioty, które zmieniają swoje miejsce. Kluczyki, które zawsze zostawiasz na stole, nagle znajdujesz na parapecie. Zdjęcie, które stało na półce, pojawia się na biurku. Książka, której długo szukałeś, nagle leży otwarta na znaczącej stronie. To nie są przypadki ani efekty roztargnienia, to subtelne wiadomości, znaki obecności i opieki. Te drobne przedmioty często mają szczególne znaczenie. Mogą być związane ze wspomnieniami o osobie zmarłej lub reprezentować coś, co chcą nam przekazać.
Wielu ludzi zgłasza, że znajduje monety, pióra czy nawet kwiaty w nietypowych miejscach, często wtedy, gdy najbardziej potrzebują znaku lub odpowiedzi na nurtujące ich pytanie. Czwarty znak objawia się poprzez dźwięki. Delikatne szepty, kroki, stukanie czy inne odgłosy charakterystyczne dla osoby, która odeszła. Może to być dźwięk śmiechu twojego dziecka w pustym pokoju, nucenie melodii, którą uwielbiała twoja babcia, czy odgłos kroków na schodach, kiedy nikt inny nie jest w domu. Te dźwięki są zazwyczaj ciche, ulotne, ale wyraźnie rozpoznawalne. Pojawiają się często w momentach ciszy lub gdy twoje myśli intensywnie krążą wokół osoby zmarłej. Są jak delikatne przypomnienie. Słyszę cię, jestem tutaj. Nadal możemy się komunikować, choć w inny sposób niż kiedyś. Czy zauważyłeś któryś z tych znaków w swoim życiu? Czy poczułeś kiedyś tę niewytłumaczalną obecność, zapach, który nie powinien tam być, przedmiot, który zmienił swoje miejsce lub dźwięk, który nie miał prawa zaistnieć? Jeśli tak, wiedz, że nie jesteś sam w tych doświadczeniach. Miliony ludzi na całym świecie dzielą podobne przeżycia. Momenty, które trudno wyjaśnić logiką, ale które głęboko rezonują z naszą duszą. Piąty znak, który sugeruje obecność zmarłych bliskich, to jeden z najbardziej intrygujących. Migoczące światła i elektroniczne urządzenia działające samodzielnie. Wyobraź sobie, siedzisz w salonie, pogrążony w myślach o ukochanej osobie, która odeszła, gdy nagle lampa zaczyna migotać bez wyraźnego powodu. Telewizor włącza się sam, pokazując program, który wasza dwójka zawsze oglądała razem. Radio niespodziewanie zmienia stację na tę, która gra waszą piosenkę. Te zjawiska elektryczne nie są przypadkowe. Duchy i energie zmarłych mają szczególną zdolność do manipulowania polami elektromagnetycznymi. To fakt, który potwierdzają nie tylko duchowi przewodnicy, ale również badacze zjawisk paranormalnych. Energia potrzebna do poruszenia fizycznym przedmiotem jest znaczna, ale wpłynięcie na przepływ elektronów w obwodzie elektrycznym wymaga znacznie mniej wysiłku z perspektywy świata duchowego. Być może zauważyłeś, że telefon dzwoni, a gdy odbierasz, nie ma nikogo po drugiej stronie. A może twój komputer włącza się w środku nocy, wyświetlając zdjęcie, które ma dla ciebie szczególne znaczenie. Te sygnały są jak listy z zaświatów, próby nawiązania kontaktu, potwierdzenia obecności, przekazania wiadomości. Niektórzy sceptycy twierdzą, że to tylko awarie techniczne, ale zastanów się, dlaczego zdarzają się one dokładnie wtedy, gdy myślisz o zmarłej osobie? Dlaczego często towarzyszą im inne znaki z naszej listy? Dlaczego wywołują w tobie tak silne emocje, jakby rzeczywiście ktoś chciał ci coś przekazać? Szósty znak przychodzi do nas w czasie snu. To wyjątkowo żywe, realistyczne sny, w których spotykamy naszych zmarłych bliskich.
Nie są to zwykłe sny. Mają niezwykłą jasność, intensywność kolorów, wyraźne dźwięki i zapachy. Czujesz się w nich tak, jakbyś naprawdę był w innym wymiarze, rozmawiając z ukochaną osobą. W tych snach zmarli często wyglądają zdrowo, promiennieją spokojem i radością. Komunikują się z nami bezpośrednio, przekazując wiadomości, których potrzebujemy, słowa pocieszenia, wskazówki, odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Czasem po prostu są obecni, nie mówiąc nic. Ich obecność sama w sobie jest przekazem. Jestem dobrze, kocham cię, nie martw się o mnie. Co ciekawe, takie sny często pojawiają się w momentach przełomowych w naszym życiu, przed ważnymi decyzjami, w okresach kryzysu czy głębokiego smutku. Jakby nasi bliscy wiedzieli dokładnie, kiedy najbardziej potrzebujemy ich wsparcia i mądrości. Te nocne spotkania zostawiają w nas poczucie spokoju, jakby ciężar został zdjęty z naszych serc. Siódmy znak to nietypowe zachowanie zwierząt domowych. Zwierzęta, szczególnie psy i koty, mają znacznie bardziej wyostrzone zmysły niż ludzie. Potrafią widzieć, słyszeć i czuć rzeczy, które są poza naszym zasięgiem. Gdy twój pies nagle zaczyna merdać ogonem, patrząc w pusty kąt pokoju, lub kot śledzi wzrokiem coś niewidocznego, przechodzącego przez pokój, to może być znak. Obserwowałeś kiedyś, jak twój zwierzak nagle wstaje, jakby na powitanie kogoś, kto właśnie wszedł do pokoju, choć nikogo nie widzisz? Albo jak zaczyna się łasić i ocierać o niewidzialną rękę? Może zauważyłeś, że twój pies kładzie się dokładnie w tym miejscu, gdzie zawsze siedział twój zmarły mąż, albo kot zwija się w kłębek na poduszce, której używała twoja babcia. Zwierzęta nie mają uprzedzeń ani kulturowych filtrów, które często blokują nasze własne postrzeganie. Reagują na to, co naprawdę widzą i czują, bez kwestionowania czy analizowania. Ich zachowanie może być jednym z najbardziej wiarygodnych dowodów na to, że w twoim domu gości duch bliskiej osoby. Ósmy znak to nagłe uczucie ciepła, spokoju lub przyjemnego dreszczu. Wyobraź sobie, siedzisz samotnie, pogrążony w smutku po stracie bliskiej osoby. Nagle, bez żadnego logicznego powodu, czujesz falę ciepła rozlewającą się po twoim ciele. Twoje serce wypełnia się spokojem, a oczy wilgotnieją od łez. Nie z bólu, ale z poczucia ulgi i miłości. Te fizyczne doznania często przychodzą w momentach, gdy najbardziej potrzebujemy pocieszenia lub potwierdzenia, że nie jesteśmy sami. Możesz poczuć delikatny dotyk na ramieniu, gdy podejmujesz trudną decyzję. Fala ciepła może ogarnąć cię dokładnie w rocznicę śmierci ukochanej osoby. Przyjemne mrowienie może przebiec po twoim karku, gdy wypowiadasz imię zmarłego na głos. Te doznania są jak duchowe objęcia, sposób, w jaki nasi bliscy przekazują nam swoją miłość i wsparcie z innego wymiaru.
Są ulotne, ale intensywne, zostawiając w nas głębokie przeświadczenie, że właśnie doświadczyliśmy czegoś wyjątkowego, czegoś, co wykracza poza zwykłe fizyczne doznania. Dziewiąty znak, często subtelny, lecz niezwykle znaczący, to powtarzające się liczby lub daty, które miały szczególne znaczenie dla osoby zmarłej. Czy zauważyłeś, że ciągle widzisz datę urodzin twojego ojca? Albo godzinę śmierci twojej matki na zegarze, choć rzadko patrzysz na czas o tej porze? Może numer domu, w którym wychowała się twoja żona, pojawia się wszędzie, na paragonach, numerach rejestracyjnych samochodów, w adresach e-mail. Te numeryczne synchroniczności nie są przypadkowe. W duchowym wymiarze liczby stanowią uniwersalny język, łatwy do manipulowania przez energię z zaświatów. Zmarli często używają liczb jako prostego, ale skutecznego sposobu, by zwrócić naszą uwagę i przekazać nam wiadomość. Jestem tutaj. Pamiętam. Wciąż jesteśmy połączeni. Szczególnie znaczące są momenty, gdy liczby pojawiają się w kontekście ważnych decyzji życiowych lub emocjonalnych kryzysów. Wyobraź sobie, rozważasz przeprowadzkę do innego miasta i nagle na drzwiach domu, który oglądasz, widzisz numer ślubny twoich rodziców. Albo zastanawiasz się, czy przyjąć nową pracę, a na dokumencie oferty pojawia się data urodzenia twojego zmarłego mentora. Te znaki często interpretowane są jako potwierdzenie, wskazówka lub ostrzeżenie od tych, którzy patrzą na nas z innej perspektywy. Perspektywy, która widzi więcej niż ograniczony horyzont naszego materialnego świata. Teraz, gdy omówiliśmy wszystkie dziewięć znaków, warto zastanowić się, dlaczego w ogóle otrzymujemy te sygnały. Jakie jest ich głębsze znaczenie? Co mówią nam o naturze śmierci, życia po życiu i wiecznej więzi między duszami? Kiedy tracimy kogoś bliskiego, najczęściej zadajemy sobie pytanie, gdzie oni teraz są? Czy nadal istnieją w jakiejś formie? Czy wiedzą, co dzieje się w moim życiu? Te znaki są odpowiedzią na te fundamentalne pytania, potwierdzeniem, że śmierć fizycznego ciała nie jest końcem świadomości, a jedynie przejściem do innego wymiaru istnienia. Nasi bliscy zmarli nie zniknęli, zmienili jedynie formę i sposób interakcji z nami. Są teraz jak energia, która otacza nas, przenika nasze życie, obserwuje nasze wybory i wspiera nas w momentach próby. Nie są ograniczeni przestrzenią ani czasem. Mogą być w wielu miejscach jednocześnie, podróżować między wymiarami, łączyć się z nami na poziomie, który przekracza fizyczne ograniczenia. Ale dlaczego niektórzy z nas doświadczają tych znaków, a inni nie? Częściowo zależy to od naszej otwartości i wrażliwości na subtelne energie. Osoby, które są intuicyjne, refleksyjne, wrażliwe emocjonalnie, często łatwiej odbierają te sygnały. Jednak kluczowym czynnikiem jest również intensywność więzi, która łączyła nas ze zmarłym. Im silniejsza była miłość, tym mocniejszy jest most energetyczny, który łączy nasze dusze po śmierci.
Dlatego matka zawsze będzie czuła obecność swojego dziecka, niezależnie od tego, ile lat minęło od jego odejścia. Dlatego mąż może rozmawiać ze swoją zmarłą żoną w snach, jakby dopiero wczoraj byli razem. Te więzi są niezniszczalne, wieczne, transcendentne. Co ciekawe, znaki od naszych bliskich zmarłych często pojawiają się w okresach transformacji i zmian. Gdy zamykamy jeden rozdział życia i otwieramy nowy. Gdy stoimy na rozdrożu, niepewni, którą drogę wybrać. Gdy przeżywamy kryzys wiary czy tożsamości, to wtedy nasi duchowi opiekunowie najbardziej intensywnie próbują się z nami skontaktować, by zapewnić nam wsparcie, ochronę i przewodnictwo. Zauważ, że te znaki rzadko kiedy są dramatyczne czy spektakularne. Nie są jak sceny z filmów grozy, gdzie duchy trzaskają drzwiami czy przesuwają meble. Są subtelne, delikatne, intymne, jak szept kochanka do ucha, jak czuły dotyk matki na policzku dziecka, jak znaczące spojrzenie przyjaciela. Wymagają od nas uważności, wrażliwości i otwartego serca. To prowadzi nas do głębszego zrozumienia relacji między światem żywych a światem duchowym. Te dwa wymiary nie są całkowicie oddzielone, przenikają się, wpływają na siebie, tworzą kontinuum doświadczenia duszy. Śmierć nie jest murem, lecz cienką zasłoną, przez którą przenikają energia, miłość i świadomość. Wielu duchowych nauczycieli mówi, że życie po śmierci nie jest odległym, abstrakcyjnym miejscem, lecz stanem istnienia, który otacza nas jak powietrze. Nasi bliscy zmarli są znacznie bliżej niż myślimy. Na wyciągnięcie ręki, na granicy percepcji, tuż za progiem naszej codziennej świadomości. To zrozumienie może fundamentalnie zmienić nasz stosunek do śmierci i żałoby. Zamiast postrzegać śmierć jako absolutny koniec, ostateczne rozstanie, możemy zacząć widzieć ją jako transformację, zmianę formy, nowy rozdział w wiecznej opowieści duszy. Zamiast koncentrować się na tym, co straciliśmy, możemy nauczyć się dostrzegać i doceniać nowe, subtelne sposoby, w jakie nasi bliscy pozostają częścią naszego życia. Jest w tym głęboka mądrość i pocieszenie. Świadomość, że więzi miłości przetrwają nawet śmierć, daje nam siłę, by stawić czoła własnej śmiertelności z większym spokojem i akceptacją. Wiedza, że nasi bliscy czuwają nad nami, wspierają nas i chronią, pomaga nam przejść przez najciemniejsze doliny żałoby ku światłu nowego zrozumienia. Jak możemy pogłębić naszą zdolność do odbierania tych subtelnych znaków od bliskich zmarłych? Jak nawiązać bardziej świadomą i harmonijną relację z duchowym wymiarem, który nas otacza? W tym ostatnim rozdziale przyjrzymy się praktycznym sposobom na wzmocnienie tej wyjątkowej więzi. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest uważność, praktyka bycia w pełni obecnym w każdej chwili.
W naszym zabieganym świecie, pełnym rozpraszaczy i hałasu, łatwo przeoczyć subtelne sygnały z zaświatów. Kiedy jednak zwalniamy, wyciszamy umysł i otwieramy zmysły, zaczynamy dostrzegać delikatne wzorce, synchroniczności i znaki, które zawsze tam były. Spróbuj każdego dnia znaleźć choćby kilka minut na cichą medytację. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się wyłącznie na swoim oddechu. Pozwól, by myśli przepływały przez twój umysł jak chmury na niebie, bez przywiązania, bez osądzania. W tym stanie wyciszenia twoja wrażliwość na energie duchowe naturalnie się wzmacnia. Możesz nawet bezpośrednio zwrócić się do swoich zmarłych bliskich, prosząc o znak ich obecności. Drugim ważnym elementem jest stworzenie przestrzeni dla duchowej komunikacji w twoim domu. Może to być niewielki ołtarzyk ze zdjęciami zmarłych osób, świecami, kwiatami lub przedmiotami, które miały dla nich szczególne znaczenie. Taka przestrzeń działa jak portal, zaproszenie dla duchowych energii do manifestowania się w twoim fizycznym otoczeniu. Wielu ludzi zauważa, że znaki od zmarłych intensyfikują się w pobliżu takich miejsc. Może to być uczucie ciepła, delikatny zapach lub po prostu głębokie poczucie obecności. Spędzaj regularnie czas przy tym ołtarzyku, rozmawiając ze zmarłymi, dzieląc się swoimi radościami i troskami, prosząc o przewodnictwo lub po prostu trwając w ciszy, pozwalając, by energia miłości przepływała między wymiarami. Trzecim aspektem jest rozwijanie intuicji, tego wewnętrznego głosu, który często przekazuje nam wiadomości z duchowego świata. Intuicja to nie magiczna zdolność dostępna tylko dla wybranych, to naturalna ludzka cecha, którą każdy może wzmocnić poprzez praktykę. Zacznij zwracać uwagę na przeczucia, wrażenia i spontaniczne myśli, które pojawiają się w twoim umyśle, szczególnie gdy myślisz o zmarłej osobie. Zadawaj pytania w swoim umyśle i pozostań otwarty na odpowiedzi, które mogą przyjść w najmniej oczekiwany sposób, przez przypadkowo usłyszaną piosenkę w radiu, przez książkę, która dosłownie spada z półki, przez przypadkowe spotkanie z nieznajomym, który wypowiada dokładnie te słowa, których potrzebujesz. Świat duchowy często komunikuje się przez synchroniczności. Wydarzenia, które wydają się przypadkowe, ale niosą głębokie znaczenie. Czwartym elementem jest prowadzenie dziennika duchowych doświadczeń. Zapisuj każdy znak, każde nietypowe wydarzenie, każdy sen o zmarłych bliskich. Z czasem zaczniesz dostrzegać wzorce i powiązania, które wcześniej mogły umknąć twojej uwadze. Ten dziennik stanie się twoim osobistym dowodem na to, że więź ze zmarłymi trwa, a komunikacja między światami jest rzeczywista.
Często dopiero gdy spojrzymy wstecz, dostrzegamy, jak wiele znaków otrzymywaliśmy przez lata, jak konsekwentnie nasi bliscy próbowali do nas dotrzeć, jak cierpliwie czekali, aż będziemy gotowi ich usłyszeć. Ten dziennik może stać się źródłem pocieszenia w trudnych chwilach, namacalnym dowodem na to, że nigdy nie jesteśmy naprawdę sami. Piątym aspektem jest życie w duchu wdzięczności. Duchy naszych bliskich najbardziej pragną naszego szczęścia i spełnienia. Kiedy żyjemy z wdzięcznością, doceniając każdy dzień i każde doświadczenie jako dar, tworzymy energię, która rezonuje z wyższymi wymiarami. Ta pozytywna wibracja przyciąga duchowych przewodników i wzmacnia naszą zdolność do odbierania ich subtelnych wiadomości. Praktykuj codzienne wyrażanie wdzięczności za przebudzenie każdego ranka, za pokarm na stole, za dach nad głową, za ludzi, którzy cię kochają, za wyzwania, które cię wzmacniają. A przede wszystkim wyrażaj wdzięczność za czas, który mogłeś spędzić ze swoimi bliskimi, zanim odeszli, i za więź, która trwa mimo fizycznego rozstania. Szóstym elementem jest zrozumienie, że duchowa komunikacja działa w dwie strony. Nie tylko możemy odbierać znaki od zmarłych, ale również możemy wysyłać im swoje myśli, uczucia i energię. Rozmawiaj ze swoimi bliskimi zmarłymi, na głos lub w myślach. Dziel się z nimi swoimi sukcesami, wątpliwościami, lękami i nadziejami. Pytaj o radę, gdy stoisz przed trudnymi wyborami. Może nie usłyszysz bezpośredniej odpowiedzi jak w zwykłej rozmowie, ale energia twoich słów i intencji dotrze do nich, a oni odpowiedzą na swój sposób, przez znaki, o których mówiliśmy, przez sny, przez intuicyjne przebłyski lub przez synchroniczne wydarzenia w twoim życiu. Ostatnim, ale nie mniej ważnym elementem jest życie w zgodzie z najwyższą mądrością, jaką przekazują nam nasi duchowi przewodnicy. A ta mądrość jest zadziwiająco prosta. Kochaj bezwarunkowo, przebaczaj całkowicie, służ innym z otwartym sercem. Rozwijaj się duchowo każdego dnia. Kiedy żyjemy według tych zasad, nasza własna duchowa wibracja podnosi się, zbliżając nas do wymiaru, w którym przebywają nasi bliscy zmarli. Granica między światami staje się cieńsza, komunikacja bardziej płynna, a znaki wyraźniejsze i częstsze. Pamiętaj, że celem tej duchowej komunikacji nie jest uwiązanie cię do przeszłości czy zatrzymanie w żałobie. Wręcz przeciwnie, jej celem jest przyniesienie ukojenia, danie ci pewności, że twoi bliscy są dobrze i zachęcenie cię do kontynuowania własnej życiowej podróży z odwagą i otwartym sercem. Nasi zmarli bliscy najbardziej pragną, byśmy żyli pełnią życia, byśmy kochali głęboko, śmiali się często, realizowali swoje marzenia i dzielili się swoimi darami ze światem. Kiedy to robimy, oddajemy im najwyższy honor i sprawiamy, że ich duchowa obecność w naszym życiu staje się jeszcze silniejsza i bardziej znacząca. W końcu najgłębszą prawdą, jaką przekazują nam te dziewięć znaków, jest to, że miłość nigdy nie umiera. Zmienia formę, przekracza granice, znajduje nowe sposoby wyrażania się, ale trwa wiecznie, łącząc duszę ponad czasem i przestrzenią, ponad życiem i śmiercią. A to jest najpiękniejsza i najbardziej pocieszająca wiedza, jaką możemy nieść w naszych sercach, podążając własną drogą ku przeznaczeniu. Jeśli doświadczyłeś któregokolwiek z tych dziewięciu znaków w swoim życiu, nie jesteś sam. Twoja historia może przynieść pocieszenie innym, którzy również szukają potwierdzenia, że ich bliscy wciąż nad nimi czuwają. Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej duchowych wskazówek i refleksji, które pomogą Ci pogłębić więź z zaświatami. Zostaw komentarz poniżej, opisując swoje doświadczenia z duchowymi znakami. Każde świadectwo buduje most między światami i wspiera innych w ich duchowej podróży. Pamiętaj, że dzieląc się swoją historią, pomagasz rozpalić światło nadziei w sercach tych, którzy pogrążeni są w ciemności żałoby. Zasubskrybuj teraz i dołącz do naszej duchowej społeczności.